Warto się tu rozejrzeć.
O, pobawimy się śledczego. Hmm, ciekawe.
A to co? Kobiecy szal, charakterystyczny wzór i charakterystyczny zapach.
Kobieta? O. Gdzie ten zapach wiedzie? Tu?
Rozpogadza się.
No. Tu jest.
Za dużo zapachów. Dalej na nos nie pójdę. Trzeba popytać o ten szal.
Co?
Ta.
Hmm?
Niezdrowo coś wyglądacie. Lepiej się miodu w karczmie napicie.
Nudzę się.
Witajcie.
A jak roz...
Weź mnie ze sobą. A mój ojciec bije czarnych.
Witaj, białowłosy. Kim jest dla ciebie ta czarodziejka Yennefer, tak? Tak? Czego chcesz?
Zobaczmy.
Wiesz może, kto nosi taki szal?
Pewnie. Jona, nasza zielarka. Mieszka tam w tej chacie. Ucieszy się, że przyniosłeś jej zgubę.
Hmm. Zielarka.
Tak, bardzo się ucieszy.
Nie wiem, w tej grze, czy jak gracie, czy osoby, które grają w tą grę, też macie takie, taką chęć po prostu nie biegać z questu do questu, tylko, tylko po prostu się przejść.
Nie jesteś z Nilfgaardu, prawda?
O.
Ej, uważaj sobie!
Dwie łodzie wyskoczyli na wybrzeże, natłukli czarnych, wsi napalili nawet kurwa.
Znalazłem twój szal koło domu Lotara i knitting, który tam postawiłaś.
Skąd wiedziałeś?
Miałem tylko podejrzenia, które właśnie potwierdziłaś. Wiesz, że Tialwe stoi nad grobem?
I dobrze, ten bękart nigdy nie powinien był się urodzić. To ja miałam wyjść za Lotara, ja! A on rzucił mnie dla tej flądry, teraz dostanie za swoje. On i jego pieprzona rodzinka.
O ty!
Zabijesz dziecko z zazdrości? Naprawdę?
Tu nie o zazdrość chodzi, tylko o godność. Dziesięć lat żyliśmy razem. Dziesięć lat! Gotowałam mu, gacie mu prałam, łoże z nim dzieliłam. A on <laughs> rzucił mnie od tak, bez słowa.
Mhm.
Cała wieś się śmiała, ale głupia ta Jona, ale się dała. Otóż nie, nie dała się i nie zapomniała.
Oho, ho.
Chcę, żebyś odczyniła tę klątwę.
Zrobię to, ale tylko jeśli Lothar wyrzeknie się syna i do mnie wróci.
Przekażę mu twoją propozycję, ale chyba już wiem, jaka będzie odpowiedź.
Krew królów.
Płotka? No płotka! No do cholery!
Wiedźmin.
Geralt, musisz wymienić tą płotkę.
Tempo, tempo!
A mój ojciec bije czarnych.
Na innego konia. Możesz, możesz nazwać ją, nie wiem, płotka dwa, ale jakąś mądrzejszą.
I jak? Wiesz, kto postawił Nithing?
Tak, wiem.
Twoja stara znajoma, Jona.
Powinienem był zgadnąć. Zawistna suka, cudze szczęście ją kole. Jak? Odczyni klątwę?
Tylko jeśli wyrzekniesz się rodziny i do niej wrócisz.
Nie. Nigdy. Pozbawiłbym czci żonę i syna. Skazał ich na biedę. Musisz odwrócić urok. Niech ona zginie!
Zasłużyłeś może na karę, ale nie taką. Zrobię to.
Bogom niech będą dzięki.
Nie mieszaj w to bogów. To sprawa dwojga ludzi.
Gadają, że na kłopoty nie ma jak Wiedźmin.
Niech będzie.
I, O, N, A. Aby to była lekka śmierć.
Wiedźmin!
Hej, hej.
I jak? Udało się?
Udało. Twój syn powinien niedługo dojść do siebie, a i ona umrzeć.
Dziękuję. Stokroć dziękuję. Syn jest najdroższym, co mam. Nie zniósłbym jego śmierci. To twoja nagroda. Zjesz z nami, nim ruszysz w drogę?
Nie, jakoś nie mam ochoty.
O, o lodowym gigancie gadali.
Okej.
Odpocznij.
Mamy następną misję zrobioną. Ciekawa ta misja, nie powiem. Okej. Tam się dostanę jakąś łódką szybko? Eee, tutaj użyjemy teleportu. Szybkiej podróży. Co to za zbroja? To jest niedźwiedzia zbroja. Ślizgiem, panie Gerwan, ślizgiem! O, ciekawe. Ale to nie działa tak od razu, to z czasem klątwa będzie e, ten działała.
Ślady bitwy.
Uuu. Uuu.
Gigant ich ścigał.
Coś jest jeszcze? Hmm, ciekawe. Tu pusto. Czemu ja tego, przy, tego, tego zbadać nie mogę? Nie rozumiem. Hmm. Dziwne troszkę. Czemu takie sapanie słyszę?
Ohoho.
Gigant próbował dostać się do jaskini, ale chyba zrezygnował. Muszę znaleźć inną drogę. Hmm, na tyle głęboko, żebym nie rozbił się o skałę na dole.
A tylko, że cały czas mnie martwi, żeby zbadać ten miasto, tą, tą wieś. Hmm. Cały czas tam mam questa. Hmm.
Uciekali w stronę jaskini.
Okej, jedno już jest. No. Ah! Tu tego nie było.
Jeden z nich się potknął, ale pozbierał się, zanim gigant go dopadł.
Będę musiał kotka użyć. Cześć, Mati.
Gigant próbował dostać się do jaskini, ale chyba zrezygnował.
Kotka musimy użyć. Kici, kici. Nie jest kotek. Ui! Która jeszcze chce oberwać? Cholerne sroki.
Cześć, Ciuszek.
Kolejny ślad. Czyste cięcie. Łeb pewnie wystrzelił na sążeń w górę.
A, to tutaj byłem już. To tą jaskinię zwiedzałem raz, jak się zagalopowałem.
Zasiekli ją. Pewnie we dwóch. Hjalmar stracił tu sporo ludzi. Hjalmar stracił tu sporo ludzi.
No byłem tutaj już, ale... Ale to przecież... Nie zwiedziłem do końca tej, tej, tego, tej, tej, tej ścieżki tutaj chyba. O, tu coś jest.
Strop tunelu się zapadł.
Tylko takie hałasy sobie dudum, dudum. No.
Wpakowali w nią pół kołczana.
Coś jest? Aha. Czekajcie, czekajcie, co? Ulepszone wyścigowe siodło. O. Ciekawe, czy to siodło jest lepsze. czterdzieści pięć do siedemdziesięciu pięciu. Jest lepsze. Szkurza twarz. Nie wybuchał i nagle wybuchł. W cholerę. Zawsze moje szczęście.
Te pożeracze bardzo przypominają te. Może jak one się nazywały?
Nieźle.
Okej. Teraz można zrobić medytację szybką. Na dwunastą.
Rozpłatał ją na pół.
Dobrze jest chodzić i zwiedzać, wiecie? Bo rzeczy się znajdą. To się przydaje. Wejdziemy sobie tędy. Albo i nie wejdziemy. Tu już byłem. I obadałem troszeczkę. Chcę. Gdzie ten gigant jest? Nie, on jeden z trupów ma być? Hjalmar ma być jednym z trupów? Nie może być. Tam coś jest, ktoś jest. Hmm. Jak tu się dostać? Tu ktoś jest, tylko... Hmm. Drzwi raczej ardem nie wys... Nie wys... Nie wysadzę drzwi. Ciekawe. A może tak...
Od drugiej strony. Może od tej strony. Hmm. Hmm. Tutaj nic nie ma ciekawe. Na dach ma wejść? Mogę na dach wejść, tylko co mi to da? Odszukaj Hjalmara, no do cholery. Hjalmar! Gdzie ty kurde jesteś? O, tu chyba, to jest on?
Jaka spiżarnia, takie myszy.
Nie. Do cholery! Aż jestem zadziwiony, że ja znaleźć go nie mogę. Szukaj Hjalmara. No do cholery, jestem tutaj w tym miejscu, gdzie niby powinien być, ale go tu nie ma, więc o co chodzi? Na dole jest? Nie, no tu jest ta jaskinia. Mówicie, że go tu nie ma, no dobrze, ale gdzie jest? Jeżeli tutaj quest prowadzi. To nie. Będę chodził od miejsc, od, od ludka do ludka i starał się E klikać. Może dojdę do tego, że... Nie wiem, jakby co, to pójdę po prostu... Dobra, chrzanić to. Idę śladami giganta i tyle.
Oho, ho. Gerwat, nie biegaj.
Muszę znaleźć inną drogę.
Tam w las, tak? Może tędy naokoło da się wejść? Tędy nie wejdę. Hałas jakiś słyszałem. Tędy da radę wejść? A! Jestem jak ninja. Nie! Pizd! Gerwan! Gerwantor! A nic to. I daj mam fiolek cztery na cztery są, ok.